Cześć, witajcie na 24. Poznańskim Festiwalu Nauki i Sztuki. Witamy Was z budynku Biocentrum Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Będziemy dzisiaj dla Was wykonywać płyn do potężnych baniek mydlanych, a potem sprawdzimy, czy ten płyn zadziała.
Sprawdzimy.
Potrzebujemy do wykonania płynu kilku składników. Na pewno domyślacie się, że jest to woda. My będziemy używać wody destylowanej tak, żeby...
Mieć pewność, że ta woda będzie czysta, pozbawiona jakichkolwiek zanieczyszczeń, ale wy oczywiście możecie użyć zwykłej wody, tylko wcześniej ją przygotujcie i ostudźcie.
Tak jest. Tak jest. Oczywiście drugim składnikiem najważniejszym to jest płyn do naczyń. My używamy akurat z górnej półki cenowej, tak bym powiedział.
Jednego konkretnego, bardzo gęstego płynu, aczkolwiek pamiętajcie, to wszystko opracowaliśmy na zasadzie doświadczeń eksperymentalnej, więc też możecie sprawdzić, który płyn do naczyń nadaje się do robienia baniek najlepiej.
Tak.
Ważne, żeby był gęsty.
Oprócz płynu do naczyń będziemy potrzebować jeszcze
Kilka różnych proszeczków, które też możecie użyć, nie musicie, w zależności od tego, jak dalece chcecie robić zakupy. No na pewno macie ten proszek, jest to NaCl, czyli zwyczajna sól kuchenna.
sól kuchenna,
Kolejnym proszeczkiem, który dodajemy, jest difosforan węglanu sodu, czyli jest to
proszek do pieczenia.
dokładnie, albo soda oczyszczona. Jest to
Dlaczego używamy proszku do pieczenia? No on ma zapewnić jakby podniesienie pH naszego rozczynu, ułatwić może utrzymanie przez dłuższy czas trzeciego składnika, który tutaj mamy, żeby on się nie zdegradował.
guma guar?
Jest to guma guar, to jest zagęstnik spożywczy używany powszechnie w przemyśle spożywczym. Zresztą otrzymywany z ciekawej rośliny strączkowej, która rośnie w Azji o nazwie guar.
A z czego jest?
No i z tych nasion uzyskujemy właśnie taki składnik, który zagęszcza nam produkty.
Strączkowa to ona wygląda podobnie jak soja?
Tak, jak soja, jak groch, jak fasola, to jest ta sama rodzina.
Fasolka?
Mamy jeszcze glicerynę. Glicerynę, którą można kupić spokojnie w aptece, kosztuje parę złotych. Ona ma pozwolić jakby utrzymać się tej naszej bańce przez dłuższy czas w powietrzu.
Elastyczność.
Zatrzymuje też parowanie wody z takiej bańki. Czyli co, zaczynamy nasze mieszanie. Potrzebujemy do tego przygotowanej wody, małej ilości przynajmniej, do rozpuszczenia naszej gumy guar.
Tak. Pamiętajcie, że jeżeli chcemy mieć łącznie litr wody, podamy Wam proporcję na 1 litr wody, musimy odjąć troszeczkę tej wody, którą sobie zagotowaliśmy na rozpuszczenie.
Tak jest.
Powiedzmy, mamy tutaj parę takich różnych zlewek, w których mamy opracowane dokładnie ilość mililitrów.
Mhm.
Wy sobie poradzicie na pewno w kuchni też, macie chociaż jedną miarkę, chociaż jeden pojemnik z miarką, z którego możecie skorzystać.
Tak, no 100 ml to jest połowa szklanki.
Spokojnie można do każdej szklanki też gorącą wodę wlewać i mieszać.
Ja nawet dam, ja wiesz co, dam, Stasiu, nawet 200 ml, żeby nam, ponieważ ta guma guar jest bardzo gęsta, tworzy nam się z tego taki kisiel i zdecydowanie łatwiej będzie w większej ilości wody, więc zalecałabym 200 ml gumy guar dajemy około oczywiście 1,3 grama.
No okej. Mhm.
My już ją mamy odważoną wcześniej
Mhm, to jest taki żółty proszek, biało-żółty proszek.
i jeśli pozwolisz, to mieszaj, a ja będę dodawała wszystkie inne odczynniki.
I mieszamy. Dobrze.
I teraz wodę. Jeżeli tutaj mieliśmy 200 ml, no to oczywiście weźmiemy 800 ml wody. Ja ją szybciutko odmierzę.
Zresztą zobaczcie, jakich narzędzi tutaj używamy. Mamy taką specjalną szklaną pałeczkę. To jest powszechne narzędzie używane w laboratoriach. Wiele zalet, po prostu nie reaguje, łatwo jest wyczyścić. No oczywiście zwykła łyżeczka też tutaj w warunkach kuchennych ma zastosowanie.
Udało mi się. Słuchajcie, mamy dokładnie 800 ml wody. No więc najpierw dajemy wodę. Guma guar niech się miesza do samego końca, bo jak już widzicie albo nie widzicie, powstają takie małe...
Dobrze. Nie wszystko jeszcze chce się dobrze rozpuścić.
Tak.
Może potrzebuje trochę to czasu.
Więc ja na początek dodam tutaj płynu do naczyń. Jak widzicie, on również jest bardzo gęsty.
Mhm. Czyli mamy tak, płyn do naczyń, gumę guar. Potrzebujemy jeszcze sól i soda, czyli proszek do pieczenia.
I sodę. No i oczywiście trochę glicerynki.
Mhm.
Dobrze, to mamy. A więc dodaję... To jest proszek do pieczenia, który też mamy odważony i proszku do pieczenia dajemy około 2 gramy.
Tak jest.
Zobaczcie, od razu widać, że to jest proszek, ponieważ tutaj wszedł nam w reakcję i zaczął się pienić.
Mhm. Zaczyna się pienić.
I sól. Soli kuchennej dajemy troszkę więcej niż taką łyżeczkę, płaską łyżeczkę od herbaty, która oznacza około 5 gram, ale my damy troszeczkę więcej. A do czego sól?
Dlaczego sól?
Żeby było smaczniejsze?
Prawdopodobnie nie jedzcie tego, bo raczej nie powinniście, ale ona stabilizuje tutaj nam i też może zmienia w jakiś sposób pH.
pH?
Dobrze, no to co?
To ja mieszam gumę guar.
A ja powoli wlewam gumę guar, ten nasz kisiel.
I już się robią bańki.
Słuchajcie, gumę guar spokojnie możecie kupić na aukcjach internetowych, nie kosztuje to naprawdę wiele. A ilość, którą używamy tutaj, no ona jest zdecydowanie niewielka.
Stasiu, ty robiłeś wszystkie zakupy wczoraj? Ile cię kosztowało?
Tak, około 20 zł. Około 20 zł.
Około 20 zł.
Najdroższy chyba był płyn do naczyń, około 9-10 zł za litrowe opakowanie.
I na ile mamy tych odczynników? Na ile litrów nam to wystarczy? Chyba z 10 lekko, co?
Wystarczy to nam na 10-15 litrów płynu do puszczania baniek. My robimy dzisiaj tylko 1 litr.
No i teraz, Stasiu, proszę, wlej mi trochę gliceryny tak od serduszka.
Tak jest. Gdzie mam tę glicerynę?
Ja myślę, że około też takiej łyżeczki od herbaty.
Nie zaszkodzi.
Starczy. Nie zaszkodzi?
Nie zaszkodzi po prostu.
Ale będą się mienić. Gotowe. Gotowe.
Gotowe?
Mieszajcie, mieszajcie, mieszajcie. Oczywiście im lepiej jest rozmieszany taki roztwór, tym te bańki będą bardziej udane, nie? Musi to być roztwór jednorodny.
Tak jest.
Nawet warto, właśnie, nawet warto jest na chwilkę odstawić, żeby mieć pewność, że wszystko się nam idealnie wymieszało.
No można by to nawet odstawić na jakiś czas. Może to... Mhm.
Jestem strasznie ciekawa, czy wyjdą.
Ja jestem też strasznie ciekawy, ale teraz musimy się zająć jakby narzędziem, którym będziemy puszczać te nasze bańki, tak? I świetnym rozwiązaniem jest zastosowanie bandaży. Tanim rozwiązaniem przynajmniej. Można też zastosować jakieś sznurówki,
Po prostu sznurek.
sznurki, które po prostu będą nam pochłaniać tą wodę.
Ale nie za cienki, tak? On musi być...
No my skorzystamy z tego naszego bandaża i słuchajcie, z dwóch trzonków od mioteł, do których będą nam to służyły one do regulacji i do puszczania tych baniek.
To nie może być nitka, żyłka.
Ok, no to ja mocuję powolutku. I zobaczymy, ile tutaj potrzebujemy, jaką długość. Może to jest zdecydowanie za dużo. Zrobimy sobie troszkę mniej. Skręcimy trochę ten bandaż. Tak, zrolujemy.
W tą, to ja w tą.
Ja w prąd, dobrze.
Także jak widzicie, do robienia baniek mydlanych potrzebne są przynajmniej dwie osoby.
Dobrze.
Naukowiec i asystentka.
Tak jest.
Proszę.
Już zobaczcie, że się utrzymuje taka błonka na powierzchni. I już tutaj nam to zaczyna działać. Tak, ale potrzebujemy jakby trochę czasu, no i przytrzymania oczywiście tego sznurka na jakichś tyczkach, a więc mocujemy tutaj ten nasz sznurek do tyczek.
Jeszcze trochę czasu. Na tych dwóch elementach, tak, żeby...
Tak jest.
Spójrzcie, zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda, jak już będzie przymocowane.
I wyjdziemy chyba na zewnątrz, żeby zrobić efekt.
Będziemy na zewnątrz zdecydowanie, bo jest dzisiaj piękne słońce, prawie 30 stopni Celsjusza. A przy wyższej temperaturze bańki wyżej się unoszą.
No i tutaj.
I zaraz pokażemy Wam, jak ta nasza instalacja wygląda.
Pięknie. Ok, no i mamy ten nasz zestaw, którym za chwilę sobie puścimy. A jeszcze raz puszczę. Tutaj.
Puścisz jeszcze raz.
No, chociaż zobaczymy, jaki jest efekt na zewnątrz. Ok, to widzimy się na zewnątrz za chwilę.
Ty sprzątasz.
Do zobaczenia. I witajcie z powrotem. Jesteśmy w innych okolicznościach na zewnątrz. Nie ma dzisiaj ostrego słońca, ale jest dosyć ciepło i jest jednak wiatr. Zobaczymy, czy w takich warunkach te bańki nam wyjdą. Nic tutaj przecież nie zmieniałem w składzie tego płynu, a warunki atmosferyczne zobaczymy, czy nam pozwolą wykonać je.